A hałasuje tutaj u mnie, bo tutaj auta jeżdżą. Człowieku, tu w Rjukan to się zrobił taki ruch.
<laughs> Jak na Marszałkowskiej, jak na Marszałkowskiej.
Odkąd ja jestem tutaj non stop, non stop ludzie jeżdżą.
Ciężko się do ruchu włączyć, tak? <laughs> No to też co chwilę jakieś auto przejeżdża.
Tak, tak. Ja dzisiaj znowu mam nadzieję, że dzisiaj podczas programu mnie deszcz nie złapie tak jak ostatnio, także... <clears throat> A i u ciebie?
Ale chyba po raz pierwszy, jesteśmy po raz pierwszy obaj tak z pleneru. I ty w plenerze, i ja w zasadzie też w plenerze.
Tak.
Mogę pokazać gdzie, jeśli chcecie, no, na przykład to pokażę tak. Co to za plener jest, nie wiem, czy będzie widać.
Pięknie, oj, oj, oj. Aż tak pięknie prawie jak ja.
O, nie wiem, czy tam się
<chuckles>
<laughs> W tamtym kierunku, no nie widać, bo chmury są i deszcze. W tamtym kierunku jest Jotunheimen. Jest całkiem, całkiem, całkiem blisko, można powiedzieć, jeśli chodzi o linii prostej. I widać no, szczyty tego pięknego miejsca.
Do nas, gdzie jesteście na wakacjach, a my zapraszamy do programu. Witamy, witamy, Łukasz Pawłowicz.
I Wojtek Sobieski. No to już trochę minęło od ostatniego naszego programu wspólnego.
Dzisiaj tak, no ale wakacje są, więc to jest całkowicie zrozumiałe. No ja ostatnio miałem kilka jakby tutaj, nie, jeden w sumie program. <chuckles> Kilka, nie, dwa. W tym czasie dwa tygodnie temu, ale jeszcze był później z tobą. No, w każdym razie niedługo wracamy, jakby regularnie będziemy robili te programy ponownie, a póki co, no co, no wakacje, wakacje. Wojtek, właśnie jesteś na Gajlo?
Golo.
Golo. A, widzę właśnie Golo.
O, nawet widać tutaj. O, część napisu, to restauracja jest za mną. Tak, jestem w Golo.
Mhm.
Piękne miejsce na wysokości około 1000 metrów nad poziomem morza, czyli w górach.
I jak?
Nie ma tutaj wysokich wzniesień, ale widoki są i na Rondane, góry Rondane, jak jest ładna pogoda widać, i Jotunheimen również. Stąd jest dobra baza wypadowa, a w tym miejscu dla tych, którzy lubią sporty zimowe, zimą dużo ścieżek narciarskich, biegowych, no i dla nart zjazdowych również stoki zjazdowe są 15 chyba tras zjazdowych, o ile dobrze pamiętam. No piękne miejsce.
Ale teraz nie ma śniegu.
No teraz nikt nie zjeżdża, jak patrzę jeszcze, nie, nikt nie zjeżdża. <laughs>
Nie wjeżdża, dobrze. Wiesz, ja to po Warszawie.
Ale grzyby są, grzyby są, grzyby są.
A grzyby tak, grzyby, no to nawet było w artykule u nas też, że grzybów do licho.
Tak, taką małą prowokację wykonałem, żeby się nasi czytelnicy, oglądacze i watachowcy chwalili swoimi zbiorami. Jeśli macie ochotę, bardzo proszę, wrzucajcie swoje pod postem, pod artykułem swoje zdobycze i grzybowe z waszych grzybobrań, a widać okazy są naprawdę fantastyczne i piękne, bo dobry czas jest na grzyby. Było ciepło w lipcu, w czerwcu, teraz jest mokro w lipcu, czyli pogoda sprzyjająca do tego, żeby piękne okazy, piękne i duże ilości tych grzybów się pojawiły.
No a cóż tam było w informacjach? Słuchajcie, co po niektórzy, ci, którzy lubią ryby łowić, ja w zasadzie nie przywiązuję do tego uwagi, no zostało rozlosowane 500 wędek tutaj i słuchajcie, może się komuś skapła, to napiszcie, czy wy dostaliście tą wędkę.
A tutaj głównie chodzi o młodych ludzi, żeby zachęcić do wędkowania, do łowienia ryb. Jest to przyjemne i pożyteczne. Raz, że można sobie złowić obiad, prawda? A dwa, że dobrze i fajnie spędzić czas. Jeśli chodzi o tematy związane z wodą, to trzeba też powiedzieć, że no ostatnie opady, teraz już takich dużych już nie przewidują, ale w niedzielne popołudnie, czyli całkiem niedawno, w Vistdalen w Molde doszło do kilku osunięć ziemi. To są no osuwiska spowodowane najpewniej właśnie obfitymi lokalnymi opadami, osuwiska ziemi. No, zdarzyły się nieprzyjemne sytuacje, ludzie stracili mienie, też jakieś tam szkody, są też poszkodowani, ale w najbliższym czasie ma być spokojniej już.
Jest też informacja taka, idziesz do lekarza, chcesz się dowiedzieć, co ci jest, chcesz się zdiagnozować, no ale nie znasz tego języka tutaj norweskiego i chodzi o to, że każdy z nas, każdy Polak, nie tylko Polak, każdy obcokrajowiec w Norwegii, ale rozmawiajmy o Polakach. Każdy Polak ma prawo do tego, aby w języku polskim dostać informacje, bo to są informacje ważne o naszym zdrowiu. Informacje, które powinniśmy mieć przetłumaczone przez odpowiednią osobę. I tutaj jest artykuł, który właśnie mówi o tym i jak przebiega cała procedura. Tłumacz w służbie zdrowia, w razie potrzeby poproś o jego pomoc. Także kto ma prawo do tłumacza, kto zamawia tłumacza, kto może interpretować, czyli tłumaczyć. To nie może być osoba, na przykład idziemy z dzieckiem, bo dziecko mówi po norwesku. No nie powinno tak być. Kto płaci za tłumacza? Z tego artykułu się wszystkiego dowiecie. No i to są dosyć ważne informacje, dlatego że <clears throat> bardzo wielu ludzi, po tym artykule w zasadzie bardzo wiele osób się pytało, czy to jest poważna informacja, bo czy to jest faktyczne, bo nie wiedzieli, że właśnie takie coś jest możliwe. A jednak jest, warto z tego korzystać zawsze wtedy, kiedy jest to potrzebne.
No ja Ja pamiętam w pierwszym czasie pobytu w Norwegii, nie pamiętam, czy to był drugi, trzeci rok, korzystałem z usług tłumacza, kiedy miałem poważniejszy zabieg w szpitalu i wtedy trzeba było dokładnie zrozumieć, co chce lekarz mi powiedzieć, no i dokładnie to, co ja odczuwam i to, co ja chcę powiedzieć lekarzowi, żeby zostało przetłumaczone na język norweski i przekazane. No to jest istotne. Słuchajcie, też rozpoczęły się w zasadzie głosowania już, jeśli chodzi o wybory lokalne. I tutaj też wkrótce pojawi się u nas artykuł, kto może brać udział w takim głosowaniu, w takim wyborze lokalnych władz, czyli wszyscy ci, którzy mają obywatelstwo norweskie oczywiście, mają prawo głosowania.
Mhm.
No i w tych lokalnych wyborach mają oczywiście możliwość i prawo głosować ci, którzy są rezydentami. Są terminy, te głosowanie jest przewidziane na 11 września, w niektórych gminach będzie możliwość jeszcze głosowania dzień wcześniej, ale można też głosować przedterminowo. O tym jeszcze będziemy oczywiście pisać, ale przedterminowe głosowanie rozpoczyna się od 10 sierpnia i będzie trwało do 8 września. Dla tych również, którzy nie będą mogli głosować w tych terminach, czyli głównym i przedterminowym, można głosować już teraz. Należy tylko się skontaktować ze swoją komuną, sprawdzić, jakie są możliwości i czy i kiedy można oddać głos.
Mhm. Słuchajcie, a Wojtek, czy jest ważne, żebyśmy my
Bo na pewno już niektórzy otrzymają informację na SMS-a, czyli na Digital Post, że przyszła informacja dotycząca wyborów.
czy to jest ważne, żebyśmy my odegrali jakąś rolę tutaj, czy po prostu mamy się nie angażować?
Nie wtrącać, nie wtrącać. Oczywiście, że mamy. Bo ja uważam, że powinniśmy się wtrącać, jeśli widzimy jakieś szanse na zmianę, czyli w tych naszych kandydatach, oczywiście w postaci tych kandydatów, że jest szansa na jakąś zmianę, coś, co nam się nie podoba, lub uważamy, że powinno się zmienić iść w innym kierunku, no to jak najbardziej.
Tak, tak, ja też tak uważam, także, a oczywiście wybór należy do każdego z nas, także zaangażowanie, bo tak jest, że tak naprawdę narzekamy na pewne rzeczy tutaj mieszkając w Norwegii, że to jest niedobrze, tamto jest niedobrze, no ale na te wybory jednak lokalne nie chodzimy, a możemy i później narzekamy jakby w piach, bo nie uczestnicząc, no to i narzekając jednocześnie, no to sami do siebie możemy mieć pretensje. A poobserwować programy, które mają lokalsi, to jest bardzo proste, w każdej z partii jest oddział w danej komunie i można to sobie spokojnie przeczytać.
Dokładnie tak, no, zwłaszcza, że dostęp do informacji teraz jest dosyć szybki, można sobie to w jakiś sposób też przetłumaczyć. Ja wiem, że trzeba trochę czasem poświęcić czasu, ale może warto.
Tak, może warto. Co jeszcze z informacji na wataha.no, na którą stronę to Was zapraszamy serdecznie.
No w ostatnim czasie nie pojawiało się zbyt dużo artykułów z racji wakacji i odpoczynku, ale słuchajcie, jeśli mieszkacie na północy lub wybieracie się na północ Norwegii, czyli do Finnmark, tam ptasia grypa. Ptasia grypa u dzikiego ptactwa jest zakaz ruchu w niektórych rezerwatach. Jest oczywiście niskie zakażenie, ryzyko zakażenia ludzi. Mogą zakażyć się oczywiście ptactwo, które na przykład mamy w domu w jakiś sposób, no, lub koty na przykład. O tym wszystkim w artykule Ptasia grypa u dzikiego ptactwa w Finnmark, jeśli jesteście zainteresowani, no bo nie każdy z nas się wybiera, ale są też tacy, którzy na przykład polują i myślę, że jeśli wybierają się na polowanie w te rejony, warto o tym wiedzieć.
Tak, jest sporo naszych rodaków, którzy tutaj właśnie angażują się właśnie w polowania, także tutaj też są grupy na ten temat i fajnie dosyć to trochę wychodzi. Chociaż zwierząt się nie, ja nie jestem za zabijaniem, jestem pacyfistą. <laughs>
Kiedyś słyszałem taki dowcip, jeden z mężczyzn mówi tak, oboje, ja i żona lubimy zwierzęta. Moja żona lubi te zwierzęta, które koło niej chodzą, głaskać, a ja te z zamrażarki.
Tak. No i każdy ma swoje upodobania. I dobrze. Wojtek, słuchaj, nie będziemy już przedłużali tego programu. Myślę, że chyba, że jeszcze coś chcesz powiedzieć, ale myślę, że
To jest.
wystartujemy kiedy? Kiedy jest koniec wakacji? Za 2 tygodnie.
Myślę, że w następny poniedziałek, w następnym tygodniu, w najbliższy poniedziałek w sumie, już wracamy do normalnego rytmu i do naszej takiej pracy, powiedzmy.
Będzie też sporo informacji dotyczących właśnie tego, co będzie z Wataha Integration Forening oraz z naszym portalem wataha.no oraz z radiem, bo w przyszłym tygodniu też już będziemy mieli...
Normalnej.
Aha, w ten poniedziałek czy w przyszły poniedziałek?
No teraz mamy jedyny poniedziałek, jaki się zbliży, to będzie w przyszłym tygodniu.
A to nie, to ja będę dopiero miał informację po kolejnym poniedziałku.
Dzisiaj jest wtorek.
Także bądźcie z nami, obserwujcie nas i udostępniajcie, bardzo prosimy i widzimy się w poniedziałek. Wojtek, dziękuję Ci bardzo.
A ja dziękuję również Tobie, Łukaszu. Chciałbym jeszcze tylko pozdrowić wszystkich, którzy są na wakacjach, bo wakacje i czas urlopowy ciągle trwa. Niektórzy nawet jeżdżą przecież na urlopy, biorą urlopy w innych terminach, na przykład wrześniowych czy październikowych. No ale wiadomo, teraz jest ten najgłówniejszy czas, więc wszystkich pozdrawiam.
Jeśli jesteście na wakacjach i planujecie powroty, to wracajcie powoli. Lepiej nie śpieszyć się z wakacji. Po co tak wcześnie wracać? Jak się wolniej jedzie, to jest się dłużej na wakacjach. I polecam spacery. Dzisiaj u mnie na przykład nie było, troszkę deszczu było, troszkę na nas popadało, nic nam się nie stało.
I bardzo dobrze, i bardzo dobrze, ale w Norwegii nie ma złej pogody, jest tylko niewłaściwie dobrane, jakby odzież dobrana niewłaściwie, ale <clears throat> można to bardzo łatwo załatwić. Słuchajcie, ja dołączam się do Wojtka z życzeń i jakby wracajcie w spokojności, a ci, którzy jeszcze albo zaczęli dopiero wakacje, bo są i tacy, no to miłych wakacji. Trzymajcie się, dziękujemy, do usłyszenia.
Do usłyszenia i do widzenia.
Coś źle nacisłem.
<laughs>
No dobra, już koniec. <clears throat> Ej, dupę mam, bo siedzę.
No to ja <laughs> no to ja idę.
Co? A nie, nie wyłączyłem jeszcze.
No to idę.
<laughs>
<laughs>
Dobra.